Witam was serdecznie, cooperator z tej strony w pierwszym odcinku. Bardziej nie tyle odcinku, co w pierwszych wrażeniach z gry Payday The Heist. Jeżeli tak można w ten sposób to ująć. Mój angielski jest kiepski. Lekko tam opcję poprawiłem, no ale na razie jeszcze w ogóle nie grałem. Jestem świeży w tym. A, sprawdźmy sobie, jak to będzie wyglądało. No tutaj in lobby Filet. Cóż to jest? Muszę przejść pierwszą grę. Oczekujemy. Chcę to zobaczyć, co tutaj się dzieje. Widzę, że reputację random kogokolwiek chcę. Clown, Halloween, Wolf. Muszę przejść to no, <laughs> solo. Ale podoba mi się jego maska. To co, zaczynamy? Czy musimy mieć czterech? Chyba się nie obrazi, jak wyjdę. Tak, wyjść. Online. Nie będę hostował. Chcę do ciebie. Co my tu mamy? <coughs> Newbie. Dajmy ready. Tu mam z tłumikiem, tu mam kałach. Czekamy. Nie mam zielonego pojęcia, nawet sterowania nie zapoznałem się ze sterowaniem, to... Ha! Reputacja zero, jaką mam kasę? Też zero. Hmm. Oni mnie chyba zabiją. Dobra, przełóżmy sobie... Gdzie tu jest broń? Wolę kałacha. Lecimy. F.
Snipers! Away from the windows!
Daleko od okien.
Będzie dobrze? Coś tam dostałem. Wow. Dobra, co my tu? Musimy uważać na snajperów i daleko od okien. Też chcę strzelać! Odwal się, odwal się, odwal się, odwal się. Jest tu jakiś... osłanianie się? Spaduwać, spaduwa. Mało życia chyba, tak? Chcę się stąd wydostać jak najszybciej. No, zgiń. Nie ma mamo. Wystrzelałem wszystko w cholerę. Jakby tu zejść do was? Schodami. Dajesz, dajesz, dajesz. Mamy dostęp. Amunicja też. Jak tam stoimy? Wow, wow. Gdzie oni są? O matko. Padnij na ziemię, na ziemię. <laughs> Jemy powolutku. Dawaj amunicję. Gdzie mamy się dostać? Idziemy.
One of the cloakers history.
Eee... Wstawaj, panie. Wow.
I took out one of the cloakers.
Pomocy. Straciłem przytomność. Ej.
Hoorah! The drill stopped. Doors are opening.
Dobra, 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 jeszcze kawałeczek.
Keep in mind. Anybody got a mini back to shine? Cloaker down.
Pierwszy level, jest! Co to jest? Co to jest?
Bank guards, aren't we done with them yet?
Dobra, musimy osłaniać tyły.
Szkoda, że nie mogę używać osłon jakiś. Co się stało? Ktoś tu leży z naszych. Odwalić się od nich. Mam mało życia. Dobra. Mam nadzieję, że jakoś się... O? Co to było? Dostanę. Ochrona.
I got it. All right, fire in the hole. Get out of this room fast.
Nie podpalaj mnie. <laughs>
Over here. Second can of thermite is in place.
Hmm. Co dalej? Póki co, no fa fajnie, fajnie.
Only a few minutes left.
Szkoda, że tylko nie znam w ogóle nikt tych gości. <coughs> Jeszcze troszkę? Na co czekamy? Chcę mieć lepszą broń. O. Cóż tu zrobić? Nic, nic, muszę czekać. O, już ktoś przyszedł. Giń, giń, wszyscy gincie. No wyjdź. Wow.
We're halfway through.
Muszę się pilnować. Jeszcze z amunicją dodatkową. No, odwal się, koleś. Ładnie, ładnie. Jak na pierwsze wrażenie ze strzelanki jakiejś takiej, no to... <laughs> Hmm. Dawaj amunicję. <coughs> Wybaczcie. Szkoda, że nie mam granatów. Dobra, panowie. Gdzie jesteście?
Ile was? <laughs> Ciekawe, czy są jakieś... Ile tam? Wow, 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 wow. Ty, ty, ty. Przejdę wam na prawo. O, tak będzie najlepiej.
We're almost done.
Wow. Nie wstawaj. Ty też. Nie, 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 nie. Nie wstawaj w ogóle. Przyda się trochę amunicji.
Let's storm that vault!
Sorry, muszę iść po amunicję. Muszę dużo amunicji. O, niedobrze, niedobrze, jestem ledwo.
Smoke up the bags now.
Wow, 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 wow.
Get the money.
Jeszcze widzę coś tam.
Money.
Wow, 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 wow. Uciekaj, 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 uciekaj.
Ah, I need a medic bag.
Cholera. Zbieraj pieniążki.
Money! Holy shit! There's lots of it! Grab it, boys!
Nie mam życia, niedobrze.
Let's fight our way out.
Nie mam torby z amunicją. Będę się chyba... Tak, z wami.
Let 'em rip.
Wow. To mi się tu... Trzymaj się. Trzymaj się, trzymaj się. No, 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 no. Wow. Cholera.
Hey, Hoxton, follow me.
Co to jest? Ła, Chryste, panie.
Bulldozer eliminated! Oh, I can see shit!
Chcę, chcę broń. Au! Nie wyjdziemy stąd do cholery.
Medic bag, anyone!
Chcę ci pomóc, koleś, za kratkami, no.
Wow. Idziemy, nie ma co się pierniczyć. Odwala, odwalić się. Kto tam oberwał? Chodźcie, idziemy, idziemy. Jeszcze kawałek. Smoke, to tam smokiem to są... Snajper w oknie. Kurde. Niby wszystko... O, jeszcze kawałek. Ja. Trochę emocji jest.
Upstairs.
Na piętro, go. Nawet się nie wychylam. Wiem, że tu jesteś.
Knock down this wall and run like motherfuckers.
O kurde. Jest tam. Security. No, a, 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 nie wysać wszystkiego, kiedy tu jestem. <coughs> No. Jeszcze, jeszcze parę minut. Tak, dobrze to kojarzę? Cóż to za broń masz? Wow. Tazerem mnie potraktował? Chyba tak. Tak mi się <laughs> wydaje, to był taser. Czy tam taser, jak to tam woli.
Downstairs.
<laughs> Dobre, dobre. Bodajże piętnaście złotych? Coś koło tego. Za grę. Na Steamie. I można się bawić. Wcielić się w złoczyńcę. Jezu, to jest chore. I śmieciarką? Wow. Klasa. O kurde. Pierwszy raz i jestem praktycznie w niebo wzięty.
Wow, wow, wow. No cóż, dzięki serdecznie wam wszystkim za uwagę, trzymajcie się czołem, cześć i to są moje pierwsze wrażenia z tej gry. Payday! Wow! Trzymajcie się.